Bajki dla dzieci. Florka i Melek, pierścień, który pozwala zmieniać kształt. Florka i Melek bawili się w ogrodzie, układając z kamyków małe ścieżki między krzakami porzeczek i kwiatami. Słońce świeciło jasno, a wiatr pachniał świeżym latem. Nagle coś błysnęło w trawie tuż obok stóp Melka. Co to? Zapytał chłopiec, schylając się i podnosząc maleńki, złoty pierścionek. Patrz, Florko. Wygląda jak skarb. Florka podbiegła i spojrzała na znalezisko. Pierścień był malutki, idealny na dziecięcy palec. W jego środku połyskiwał drobny, niebieski kamyczek, który lśnił jak kropla porannej rosy. Może to zaczarowany pierścień? Szepnęła dziewczynka z przejęciem. I wtedy z krzaka wyskoczył dobrze znany stworek Pufek. Miał jak zwykle puchate uszka i brzuszek, a tym razem nosił miniaturową czapkę maga. Nie dotykajcie go bez opowieści, zawołał. To nie jest zwyczajny pierścionek. To pierścień zmiany. Co robi? Zapytał Melek, zerkając na pierścionek w swojej dłoni. Pozwala na krótko zmienić się w coś innego, wyjaśnił Pufek. Ale tylko przez 3 minuty. Trzeba dobrze się zastanowić, zanim się go użyje. Dzieci spojrzały po sobie z błyskiem w oczach. Ja bym chciała być ptakiem, zawołała Florka. Albo kotkiem. A ty, Melku? Tygrysem, odpowiedział chłopiec z zapałem. Takim dużym i szybkim. W porządku, powiedział Pufek. Ale pamiętajcie, 3 minuty i ani chwili dłużej. Potem trzeba odpocząć, zanim użyje się pierścienia ponownie. Melek pierwszy wsunął pierścień na palec. Poczuł ciepło w dłoni i nagle jego nogi zamieniły się w łapy, a ciało pokryło się pręgowanym futrem. Był tygrysem. Zaryczał cicho, po czym pobiegł przez ogród, przeskakując kamienie i krzaki. Florka klaskała z zachwytu. Teraz ja, powiedziała, gdy pierścień znów zaczął błyszczeć. Wsunęła go na palec i już po chwili stała się małym, białym kotkiem z niebieskimi oczami. Wskoczyła na ławkę, mrucząc i przeciągając się leniwie. Pufek mierzył czas na zegarku z zębatkami. 3, 2, 1, czas minął. Zawołał i klaśnięciem przywrócił dzieci do ich zwykłej postaci. Florka i Melek spojrzeli na siebie, śmiejąc się głośno. Ale to było super! Zawołał Melek. Czułem się jak prawdziwy tygrys. A ja mogłam wskoczyć na najwyższą gałąź jabłonki, dodała Florka.
Pufek usiadł obok nich. To bardzo potężny pierścień, powiedział poważniej. Można się nim dobrze bawić, ale trzeba też uważać. Czasem łatwo się zapomnieć i chcieć być kimś innym, zamiast sobą. Dzieci zamyśliły się na chwilę. Melek pogładził pierścień. Czyli to tylko na chwilę. Potem trzeba wrócić do siebie. Dokładnie, pokiwał głową Pufek. Bo bycie sobą też jest fajne. Czasem nawet najfajniejsze. Florka spojrzała na swoje dłonie. Chyba wcale nie chciałabym być kotkiem na zawsze. Kotki nie mogą rysować ani pić kakao. Tygrysy nie mogą chodzić do przedszkola, dodał Melek. Pufek uśmiechnął się szeroko. To dobrze, że to wiecie. Pierścień zostawię wam na dziś, ale tylko do zachodu słońca. A potem musi wrócić do magicznej skrzyni. Do końca dnia Florka i Melek użyli pierścienia jeszcze dwa razy. Melek został ptakiem i poleciał nad ogród, a Florka zamieniła się w małego słonika, który z radością chlapał wodą z konewki. Zawsze wracali do siebie uśmiechnięci, choć trochę zmęczeni. Gdy słońce zaczęło chować się za horyzontem, dzieci oddały pierścień Pufkowi. Pamiętajcie tylko jedno, najważniejsze to być sobą, nawet jeśli czasem na chwilę dobrze jest spróbować czegoś nowego. Morał: bycie kimś innym może być zabawne, ale największa przygoda to bycie sobą, bo nikt inny nie potrafi być tobą lepiej niż ty. Obserwuj, polub, udostępnij. Do usłyszenia.